Uwaga, robimy szybki test mobilności stawów biodrowych i stawów skokowych, czyli pozycję głębokiego przysiadu. O co chodzi? Chodzi o to, żeby dojść do takiej pozycji, gdzie schodzisz do głębokiego przysiadu i jest to dla Ciebie komfortowe. Jeśli ta pozycja jest dla Ciebie totalnym lightem, to w zasadzie nie musisz oglądać tego materiału do końca. Możesz włączyć kolejny. Ale jeśli na przykład Twoje plecy się zawijają, nie jesteś w stanie zejść, albo czujesz, że się przewracasz na plecy przy tym głębokim przysiadzie, albo schodzisz i już tutaj się zawijasz, albo kolana się schodzą, to znaczy, że ten materiał jest bardzo potrzebny. Za chwilę przedstawię wszystko, co trzeba zrobić, żeby dosłownie w paręnaście minut ten przysiad poprawić, więc oglądaj do końca i przede wszystkim zrób to, co tutaj wykonane i na koniec porównaj, jak Twój przysiad wygląda po zrobieniu tego zestawu. Zapraszam. Dobry przysiad to silne nogi, jędrne pośladki, zdrowy odcinek lędźwiowy, więc dzisiaj zrobimy 8 ćwiczeń, które poprawią mobilność, poprawią stabilność, no i oczywiście sprawią, że Wasz przysiad będzie znacznie, znacznie lepszy. Więc zapraszam, ja będę prezentował, a Wy możecie robić razem ze mną, albo najpierw obejrzeć materiał, a później te wszystkie ćwiczenia przetestować. Ja zaczynam od tego, że siadam sobie na ziemi i będę przekładał kolana z boku na bok do pozycji 90-90. Na początek chcę usiąść nieco szerzej, całe stopy przylepić do ziemi. I teraz przekładam kolana do ziemi, zachowuję 90 stopni tutaj, 90 między stopą a podudziem i później też między nogami 90 stopni. Przytrzymuję tą pozycję, przekładam kolana na drugą stronę. O co mi tutaj chodzi? Oczywiście o to, żeby poprawić mobilność stawu biodrowego, który będzie kluczowy, żeby prawidłowo zejść do przysiadu, żeby przysiad był odpowiednio głęboki. Na razie bardzo delikatnie zaczynam sobie jedynie to ćwiczenie sygnalizować. Jeśli potrzebuję, to mogę się podeprzeć, chociaż idealnie byłoby, żebym siedział po prostu o własnych siłach. I przekładam kolana na drugą stronę. I teraz jak czuję, że już mój zakres ruchu prawdopodobnie będzie się poprawiał z ruchu na ruch, więc ja mogę starać się zejść troszeczkę niżej, tylko istotne jest to, żebym to robił odcinkiem lędźwiowym. Nie kładł klatkę piersiową i garbił się, tylko odcinkiem lędźwiowym, jakbym chciał pępkiem dotknąć do pięty. I teraz przytrzymuję, czuję takie mocne rozciąganie w pośladku.
I mogę przejść na drugą stronę. Oczywiście metod progresji, innych zastosowań i tak dalej jest tutaj bardzo dużo. Mógłbym kombinować z tym ćwiczeniem na wiele sposobów, ale dzisiaj najprostsze rzeczy, które będą po prostu skuteczne. Więc przytrzymuję, dosłownie jeszcze raz pójdę na prawo i raz na lewo. Teraz ja już czuję, że jestem w stanie się nieco mocniej pochylić. Cyk, idziemy na drugą stronę. Więc teraz, jeśli mi zakres ruchu pozwala, już dużo mocniej się kładę. Hop. I ostatni raz mogę położyć rękę na kolanie, przytrzymać, docisnąć, pogłębić. Oczywiście, jak zawsze w takich ćwiczeniach mobilnościowych tutaj to nie ma być walka na zasadzie tylko tyle, ile czuję, że jestem w stanie, a jak nie, jeśli nie daję rady, to sobie po prostu pozycję ułatwiam i stopniowo dążę do coraz trudniejszej. Ekstra zrobione, więc te stawy biodrowe mam wstępnie rozruszane, więc w zasadzie i staw biodrowy, i odcinek lędźwiowy uelastycznił się, więc mogę przejść do kolejnego ćwiczenia i będzie to takie bardziej pasywne rozciąganie. Więc teraz w zasadzie, jeśli zwrócicie uwagę, to ta pozycja to będzie moja dolna pozycja do przysiadu. Czyli schodzę w miarę nisko, kolana daję w miarę szeroko, stopy są zadarte, utrzymuję tą pozycję. I teraz to, co będę robił, to będę się delikatnie przesuwał do przodu i do tyłu. Tylko istotna sprawa jest taka, że kolana powinny być dość, dość szeroko, na tyle szeroko, żebym czuł rozciąganie przywodzicieli. I kolejna ważna rzecz to aktywny brzuch, bo w przysiadzie praca centrum jest niezmiernie istotna, więc ja muszę napiąć ten brzuch tak, jak to powinno być w takim prawidłowym planku. Nie chcę kociego grzbietu, absolutnie. Nie chcę przodopochylenia miednicy, czyli wygiętych lędźwi, chcę neutralne ustawienie. I teraz szeroka pozycja i pracuję sobie do przodu. I teraz zbliżam pośladki do pięt, czyli ten głęboki przysiad w tym momencie jest mocno promowany. Przytrzymuję do przodu, więc teraz mam lekkie rozluźnienie, tak jakbym był w wyższej pozycji przysiadu. I znowu do głębokiego przysiadu przytrzymuję pozycję. Teraz za chwilę zastosujemy sobie jeszcze taki bajer, że zacznę ściskać kolana na jakieś 15 sekund. Wdech, wydech, rozluźnienie, ale to jeszcze za chwilę. Jeszcze raz do przodu i do tyłu. I teraz przyjmuję to taką skrajnie niską pozycję, pilnuję, żeby mi się plecy nie zawijały. I teraz może na 5 sekund spróbuję. Ściskam kolana, nie ma ruchu, ale ja cały czas teraz pracuję kolanami do wewnątrz. 5, 4, 3, 2, 1. Wdech, wydech, rozluźnienie. Staram się powiększyć jeszcze ten zakres ruchu. To dosłownie na sam koniec.
Ok, zrobione. Więc teraz delikatnie sobie schodzę. I teraz to, co do tej pory robiliśmy, to uelastycznialiśmy stawy biodrowe. Pracowaliśmy właśnie najpierw stawem biodrowym, teraz przywodziciele, po to, żeby nasz przysiad był głębszy, taki pełniejszy. A teraz oprócz tego, że pracujemy nad mobilnością, to chcemy też popracować nad stabilnością, więc będziemy wzmacniać mięśnie pośladkowe, będziemy wzmacniać nasze centrum, przez co ten przysiad jakby nie tylko będzie pasywny i głęboki, ale będzie też aktywny i jak na przykład będziemy chcieli go wykonać ze sztangą, co jest bardzo dobrym pomysłem, żeby mieć fajne nogi, to będzie ten przysiad lepszy. Więc teraz tak, będę wykonywał plank boczny, ale ciągle odnoszę się do pozycji przysiadu, więc staram się napiąć brzuch, staram się wyjść kolanem do góry, przytrzymać pozycję. I teraz co? To, że angażuję całą zewnętrzną część uda i pośladek, całe pasmo biodrowo-piszczelowe, powoduje, że w zasadzie działam przeciwstawnie do wcześniejszego ruchu. Wcześniej rozciągałem przywodziciele, teraz aktywizuję pasmo biodrowo-piszczelowe. Przytrzymuję tą pozycję, opuszczam. I tak wyjdę sobie 5 razy. Wychodzę do góry, przytrzymuję pozycję, brzuch napięty, nie wyginam się w lędźwiach. Opuszczam i znowu cyk. Opuszczam i jeszcze 2 razy. Pach, przytrzymuję, napięty brzuch, prawidłowa relacja żeber do miednicy, wysoko kolano. Jeszcze jeden mi został? Chyba tak. I cyk do góry. Ekstra. I zmiana pozycji. Także jak widzicie, znaczy zmieniamy stronę, więc teraz druga strona będzie aktywizowana. Te same zasady. Wychodzę do góry 5 razy, przytrzymuję. Więc tak jak widzicie, praca nad mobilnością to nie tylko pasywne rozciąganie, jak często komuś by się mogło wydawać, ale nam zależy na tym, żeby ruch był aktywny, żeby był kontrolowany przez nas, przez nasz układ nerwowy. Więc nie tylko rozciąganie, ale także wzmacnianie, praca nad stabilnością, a na koniec wykonywanie wzorca ruchowego, bo to też jest istotne, ale zaraz do tego dojdziemy. I ostatni raz. Pyk. Zrobione. Ja sobie sprawdzę ćwiczenie kolejne, żeby się z niczym nie pomylić. Ok. I na koniec mamy jeszcze jedno ćwiczenie, które również będzie tutaj skupiało się na stawie biodrowym, na mięśniu pośladkowym. Przejdę sobie do klęku podpartego. Jedną piętę przyciągnę do pośladka. Bardzo istotne jest to, że mój odcinek lędźwiowy jest totalnie zaryglowany, tam się staram nic nie robić. Dosłownie można sobie wyobrazić, że ma się kubek gorącej kawy na plecach i chcemy go nie wylać. Tutaj kładziemy ten kubek i teraz wykonuję taki ruch. Unoszę kolano najwyżej jak się da, napinając pośladek, to jest super istotne. Wykonuję rotację w biodrze, jakbym chciał nogę przełożyć nad płotkiem, wysoko, aż do klatki piersiowej Wyrównuję ruch i w drugą stronę, czyli do klatki, stopa zadarta, zwróćcie uwagę, do góry, nad płotem, rotacja tutaj, powrót. I dosłownie po 3 obroty na stronę. Hop. Wolno, dokładnie. Skupiam się na samym stawie biodrowym. Staram się nie wylać gorącej kawy, chociaż być może już wylałem. I jeszcze jeden ruch. To będę miał 5. Hop, brzuch napięty. I w drugą stronę. Im wolniej, tym lepiej. Im bardziej będziemy w tych skrajnych zakresach ruchu, gdzie czujemy, że już tracimy kontrolę, mamy tą kontrolę, ale jesteśmy na granicy, tym lepiej. Pełna koncentracja na tym, co robimy i stopniowo ten zakres ruchu będzie się poprawiał, dlatego, bo my świadomie, używając naszego układu nerwowego, skupiamy się dokładnie na tym sektorze, który chcemy poruszyć i on stopniowo będzie bardziej plastyczny. Tylko trzeba się do tego przyłożyć. To nie może być takie coś, bo to jest bez sensu. To ma być świadoma praca, wręcz jak medytacja. Czyli powoli jestem tu i teraz. Skupiam się na tym, co się dzieje w moim ciele i tak dalej. No może i śmieszne, ale tylko takie podejście jest słuszne, jeśli naprawdę chcemy mieć postępy. Hop. Ja już sobie robię trzeci. Jeszcze dwa obroty. W tą stronę mi idzie świetnie, bo czuję, że robię to dobrze. Tu mam troszeczkę gorzej. Szczególnie ten ruch. I ostatnie. Hop. I hop. Jeśli wykonujecie ten zestaw, a nie tylko oglądacie, to pewnie te stawy biodrowe już mocno są odczuwalne. Być może troszeczkę odcinek lędźwiowy. Dlatego bardzo dobrze się składa, bo przepracowaliśmy już nasze biodra, ale pamiętajmy, że dobry przysiad to nie tylko biodra, prawda? Żeby dojść do głębokiego przysiadu, to staw biodrowy oczywiście musi być elastyczny, musi być stabilny, ale też zależy nam na dobrej ruchomości w stawie skokowym. I tu jest bardzo częsta przyczyna, że ktoś się przewraca na plecy. Dlatego teraz zajmiemy się stawem skokowym. Będzie tak, będzie znowu pasywne rozciąganie, aktywne rozciąganie, a na końcu to wszystko utrwalimy w jednym wzorcu. Więc co? Potrzebuję teraz dosłownie kawałka ściany. Podchodzę sobie do ściany, cofam bioderko, wystawiam palce tak wysoko, jak jestem w stanie, pięta wciśnięta. To, co robię, to dopycham biodro, napinam pośladek i rozciągam pasywnie łydkę. Trzymam sobie 30 sekund.
Generalnie tych ćwiczeń jest bardzo, bardzo dużo, które można było zastosować, ale ja dzisiaj robię takie 8 same konkrety, tak żeby już było tak prosto, jak tylko możliwe i żebyście od razu widzieli, że jest efekt, że po prostu zrobicie te ćwiczenia, wykonacie, tylko tak mądrze i świadomie i ten przysiad będzie lepszy. Luz, rozluźniam nogę i druga noga dokładnie tak samo, czyli cofam biodro, wychodzę do góry, napinam poślad, napinam brzuch, czuję mega rozciąganie tam w łydce na całej długości i bardzo dobrze trzymam sobie, oddycham cały czas, staram się to luzować, jakieś 30 sekund. No i super. Więc teraz tak, troszeczkę znowu ten zakres ruchu się tam powiedzmy, że poprawił, bo ta łydka chwilowo ma nieco większy zakres ruchu, w zasadzie staw skokowy ma nieco większy zakres ruchu, więc teraz ja go chcę utrwalić już w nieco bardziej globalnej funkcji. Teraz to będzie taki wykrok rozciągający, split squat. Generalnie jedna noga do przodu, druga do tyłu, brzuch napięty. To, co chcę zrobić, to pchnąć kolano jak najdalej do przodu, ile się da, tak daleko jak się da, bez odrywania pięty. Kolano nie do środka, a do zewnątrz. Czyli pcham tyle, ile się da, wychodzę do góry. Wyprostowana sylwetka. Pcham ile się da, czuję, że już się pięta ma oderwać, to przytrzymuję góra. I dosłownie z 6 ruchów. Trzeci, hop, czwarty, mocno, jeszcze ze dwa, piąty, cyk i szósty, hops. Druga noga, tak samo, mocno staję, łapię się ziemi, drugą nogę odstawiam do tyłu, napinam brzuch i pcham kolano. U mnie ta strona jest znacznie gorsza. Czuję, że stopa mi się zaczyna rotować, że kolano nie idzie tak daleko do przodu, więc jeszcze bardziej muszę się przyłożyć do tej stopy. Ten zakres ruchu tutaj miałem zawsze gorszy. Niestety tak jest, ale w sumie nawet mimo tego da się jakoś tam żyć. Trzeci, jak najdalej. Hop. Jeszcze dwa ruchy, mocno do przodu. Oddycham. Hop. Jeszcze jeden. Oczywiście ja mógłbym łydkę rolować, masować. Wiele jest technik, które mógłbym zastosować i one wszystkie są słuszne, tylko nie mamy godziny czasu, Nie chcemy się szykować do przysiadu przez godzinę, więc robimy absolutne minimum do tego, żeby faktycznie efektywnie popracować. I teraz co się podziało? Pracowaliśmy nad biodrami, pracowaliśmy nad stabilizacją, trochę popracowaliśmy nad brzuchem, teraz staw skokowy, a teraz przejdziemy już faktycznie do głębokiego przysiadu. Bo chodzi też o to, żeby nie ciągle wykonywać ćwiczeń dookoła, tylko żeby też jakby tą funkcję faktyczną, czyli przysiad głęboki, promować. Więc co mam teraz zrobić? Wrzucam sobie stoper, myślę, że jakieś 1,5 minuty i będę przebywał w głębokim przysiadzie, bez żadnego obciążenia. Schodzę sobie do głębokiego przysiadu i teraz uwaga, wszystkie osoby, które mają problem z tą pozycją, ręcznik pod piętę jedną, drugą albo jakaś książka i przebywam w takiej pozycji, która jest komfortowa, z piętą wyżej. Im bardziej jestem zaawansowany, im bardziej moja mobilność się poprawia, pozycję obniżam. A że ja w miarę już ta pozycja jest dla mnie ok, no to załączam sobie stoper. I co teraz? Albo po prostu przebywam w tej pozycji, mogę rozpychać kolana, mogę właśnie tak pasywnie, mogę zabrać te łokcie i bardziej aktywnie być w tej pozycji. Mogę się poruszać z boku na bok. Może powypycham kolana do przodu. Może wejdę na palce. Czyli generalnie promuję głęboki przysiad. Wyprostowana sylwetka na tyle, ile się da. Póki jestem bez obciążenia, nie przejmuję się, że mi się zawijają plecy do badwinka, bo jak nie ma obciążenia osiowego, to to nie jest nic groźnego. I przebywam sobie w tej pozycji. I to jest w ogóle kluczowa rzecz, żeby w tej pozycji przebywać. Jeśli nie mamy obciążenia osiowego na plecach, jeśli nie mamy 50 kg nadwagi, to nic złego się tutaj nie stanie, pod warunkiem, że nasze stawy będą do tego przygotowane. Na początku, tak jak mówię, może być coś podpięte, na pewno będzie łatwiej. Ja już sobie tak siedzę minutę i czuję się z tym całkiem nieźle, nic mnie nie boli, nic mnie nie szczyka. Mogę się troszeczkę jeszcze poruszać, pomobilizować i to jest już przedostatnie ćwiczenie, bo za chwilę wskoczę sobie pod sztangę i spróbuję jeszcze zrobić pełen, głęboki przysiad ze sztangą, tak na koniec tego zestawu. Więc w zasadzie taki zestaw możemy wykorzystać jako takie dobre przygotowanie do treningu. Jak macie na treningu przysiady, bo Wam zależy na dobrych nogach, to można zrobić taką rutynę, przygotować się. Super 1,5 minuty. Przez co ten przysiad będzie bardziej efektywny, cały trening będzie bardziej efektywny, bo będzie lepsza mobilność, więc później jak założymy ciężar, to nasze nogi popracują po prostu bardziej efektywnie. Więc zrobiłem już sobie całą mobilność, mój wzorzec jest w miarę utrwalony, ale teraz chcę jeszcze wykonać parę, dosłownie parę powtórzeń z ciężarem. Na czym mi zależy? Nie na obciążeniu, głównie na prawidłowej technice. Mam tutaj 5 dyszek, więc tak dość pieszczotliwie. Będę schodził do głębokiego przysiadu, tam sobie zrobię 2-3 sekundy i wyjdę do góry. 6 powtórzeń wystarczy. Mógłbym zrobić takie 3 serie, ale na potrzeby tego filmu zrobię jedną. Istotne jest to, że tutaj już pilnuję, żeby nie robić badwinka, tylko właśnie staram się mieć plecy proste I jeśli coś potrzebuję dać sobie pod piętę, to również mogę to zrobić. Ja nie będę tego robił, a Wy jeśli potrzebujecie, to śmiało. Sztanga może być z przodu, może być z tyłu. Generalnie ma być lekko. Jak ja jestem w stanie tam zrobić 130 powiedzmy z jedno powtórzenie, to tutaj 50 na parę. Zakładam obciążenie, stopy troszeczkę szerzej niż staw biodrowy, lekko do zewnątrz, brzuch napięty, kolanami do zewnątrz, brzuch aktywny, pięty wciśnięte, pauza, góra. Napinam pośladek, trzymam prawidłową relację żeber do miednicy i zaczynam od biodra. Nie rozluźniam brzucha, biodra lekko w tył, schodzę w dół, kolana do zewnątrz, do zewnątrz, do zewnątrz, całe stopy leżą. Raz, dwa, góra. Już nie mogę gadać, więc jeszcze 4 ruchy bez gadania, a wy powtarzacie. Hop, hop. Jeszcze jeden ruch. No. Jak nie macie możliwości zrobić tego ze sztangą, to można zrobić po prostu kilka przysiadów, trzymając cokolwiek w dłoniach. Myślę, że tego typu zestaw wykonany przed treningiem zrobi robotę. Uff, trochę się zasapałem. Tyle, moi drodzy. Nieco inna forma. Dajcie znać, jak się Wam podoba, bo dawno takich materiałów nie było, gdzie opowiadam i równocześnie coś robię. Tyle na dziś. Widzimy się za tydzień i do zobaczenia. Cześć.